Mamy przedstawiony ciąg reakcji, a schemacik taki. Eee, ostatecznym produktem tu nam napisali, co to ma być. I związek B jest izomerem, w którym atom chloru przyłączony jest do atomu węgla. O, tutaj mamy do atomu węgla o niższej rzędowości. No dobrze, no to skoro tak, może napiszemy sobie tę reakcję, będzie, będzie dużo prościej. Zacznę oczywiście czwartej tutaj reakcji. dwa bromopropan ma być jej produktem. Tak sobie przypomnijmy. Raz, dwa, trzy. Ma to być dwa bromopropan, czyli tutaj brom ma być przyczepiony. No i już może tam półstrukturalnie od razu dopisujemy brakujące wodory. No oczywiście tam już nie jestem przekonany, czy trzeba wszystkie pisać, ale napiszę, mówię tak dla przypomnienia. Dobrze, no i ten H B R podłączyliśmy do związku, który ulegał wcześniej reakcji eliminacji wody, w wyniku której zapewne był, produktem był alken. Czyli musieliśmy mieć na przykład taki alken, no trójwęglowy to trudno by było napisać inny izomer. Dobra, czyli to jest nasz związek D. Tutaj. Aha. No i teraz ten związek D, czyli naszy tutaj, o, jest produktem z kolei reakcji eliminacji i, i, i jest to eliminacja wody, więc mogę tutaj sobie wodę dopisać. I temperatura, tak. No więc w takim razie eliminacji wody musiał ulegać alkohol, ale ten alkohol, pamiętajmy o tym, że miał e, być związkiem pochodzącym od e, pierwszorzędowego e, tutaj e, od pierwszorzędowego związku B, czyli od naszej tutaj halogenochloropochodnej. E, no właśnie, więc w takim razie alkohol, który miał być naszym związkiem tutaj C wcześniejszym, tak, tu będzie chloropochodna, tu będzie alkohol, ok. Czyli musiał być z pierwszorzędowym, czyli weźmiemy sobie tutaj, napiszemy grupę O H, no i mamy węgiel, który bezpośrednio połączony jest tylko z jednym atomem węgla, więc ten atom węgla jest pierwszorzędowy, ten jest drugorzędowy, bo z dwoma jest połączony, prawda?
Bezpośrednio tutaj atomami węgla sąsiadującymi. No i ten ostatni tutaj mamy e, o rzędowości również jeden, także pierwszorzędowy. Ok, czyli już mamy reakcję trzecią. No i ten związek tu, to jest nasz związek C. Dwójka jeszcze, prawda? No dobrze, więc ten alkohol, który tutaj jest związkiem C, w takim razie jest produktem reakcji tutaj z N A O H. No to żeby powstał alkohol, to nad strzałką musi być woda. Łatwo zapamiętać, że jak nad strzałką jest alkohol w takiej reakcji, to alkohol nie powstaje. Tak można sobie kojarzyć, no to już jak tam kto lubi. I tutaj miała być pierwszorzędowa nasza halogenopochodna. Tam był chlor wcześniej, więc e, musiało tak to wyglądać. A tutaj troszkę to wygląda jakby... O, tak lepiej. Zdecydowanie. Czyli ten związek tu jest naszym e, związkiem w takim razie B. No w tej reakcji tutaj jeszcze N A C L powinno powstawać jak najbardziej, więc dopisujemy sobie N A C L. Ok. No i jeszcze mamy pierwszą reakcję. Tak, już dla pewności tylko, że pamiętacie. Ok. Czyli tak, ten związek tutaj e, powstał w wyniku reakcji. E, tam było nasze światło. dwa. Określimy sobie tutaj e, mechanizmy tych reakcji. E, z wyjątkiem oczywiście eliminacji, tam nie określamy tego mechanizmu. Także tutaj musiała być, e, musiał być alkan. O. No i jeszcze H C L jako produkt uboczny. Przypomnijmy sobie mechanizmy. No, ta reakcja tutaj y, oznaczona jedyneczką jest to reakcja, która ma mechanizm rodnikowy. Rodnikowy.
No więc teraz tak, popatrz, patrzymy sobie na związek, który jest reagentem na samym początku tutaj w reakcji drugiej. Może zrobimy na zielono. Więc tak, chlor tutaj, który jest podłączony do łańcucha węglowego bezpośrednio, jest podstawnikiem, który posiada te tutaj wolne pary elektronowe na sobie. No to jak posiada elektrony na sobie, to znaczy, że ma ładunek ujemny na sobie, prawda? Czyli tutaj mamy ładunek ujemny, o, minusik. Tutaj też powiedzmy, tak, możemy sobie tak symbolicznie oznaczyć tutaj ten minusik. No właśnie, chociaż weźmiemy inny kolor. Dobrze, czyli tutaj mamy ładunek ujemny, tu, tu i tu, czyli mamy nadmiar tych ładunków ujemnych, czyli on by bardzo chciał złapać sobie jakiś ładunek dodatni w takim razie, bo już tych ujemnych tutaj ma tyle, to przydałby mu się jakiś dodatni, żeby tych ujemnych trochę, powiedzmy sobie, wyzerować. No to on by chciał złapać ładunek dodatni, ładunek dodatni to proton oczywiście, czyli e, proton znajduje się w jądrze atomu, prawda, więc możemy powiedzieć, że e, bez problemu ten typ reakcji należy do mechanizmów nukleofilowych, ponieważ ten e, węglowodór ma nadmiar elektronów na sobie, czyli ładunków ujemnych, więc jest nukleofilem. Dobra, jest nukleofilowy. A w takim razie, czyli patrzymy sobie zawsze na ten organiczny, to jest związek, czym on jest, czy ma nadmiar, czy niedomiar tych elektronów na sobie. No zobaczmy, eliminacji w ogóle nie określamy w ten sposób, jakby nie rozpatrujemy w ogóle mechanizmu reakcji eliminacji tutaj. I, i, i jeszcze mamy tutaj taką addycję, prawda? No to ta addycja tutaj, jak widzimy, ten związek, no mogę narysować, czemu nie? Czyli narysujemy sobie związek D razem z wolnymi elektronami, jeżeli takie są oczywiście. Walencyjnymi, prawda? Czyli tak mniej więcej to wygląda. No, jak widać, nie napisałem żadnych elektronów właśnie dlatego, że ich tutaj nie ma wolnych elektronów za bardzo, żadnych walencyjnych. E, można sprawdzić w układzie każdy pierwiastek, wiadomo. E, natomiast, no, czyli tak, czyli skoro to nie ma elektronów na sobie, to możemy powiedzieć, że ma niedomiar tych elektronów na sobie. Czyli, że ma niedomiar elektronów na sobie, ponieważ no, nie ma tak jak ta drobina tutaj nadmiaru na sobie, tak? To ma nadmiar z kolei.
Nadmiar elektronów na sobie. Czyli to, co ma nadmiar, było nukleofilem, prawda? Bo chciało złapać ładunki dodatnie ze względu na obecność tych ujemnych tutaj. No a ta drobina z kolei ma niedomiar tych elektronów, więc bardzo by je chciała mieć, prawda? No to jak jest, jak lubi elektrony, no to będzie elektrofilem. Elektrofil lubi elektrony, także yy, ta addycja tutaj do podwójnego wiązania, rzecz jasna, jest elektrofilowa. Dobra, mam nadzieję, że rozumiecie teraz te mechanizmy. Nie uczymy się takich rzeczy raczej na pamięć, bo jeszcze się nam pomyli, co zresztą widać po niektórych moich uczniach, którzy właśnie zrobili taki błąd. Eee, no, brudnopisie robiąc dobrze, a nieprawidłowo robiąc, e, nieprawidłowo odpowiadając z pamięci. Nie mam pojęcia, czemu uczycie się tego na pamięć. Nie róbcie tak. Zawsze, jeżeli istnieje jakaś opcja nauczenia się, jak coś działa, to raczej uczymy się, jak coś działa, a nie na pamięć. To nie ma większego sensu. No dobrze, napisać równanie reakcji. Tutaj mamy jeden, trzy, zastosować półstrukturalne. No to myślę, że już tutaj nie będę pisał, skoro tutaj mamy napisane. No to zobaczmy, co tu jeszcze było. Czy tu jeszcze coś było? No właśnie sam nie wiem. Myślę, że spokojnie możemy, możemy tutaj napisać, czyli typ reakcji drugiej tu musimy określić. No to typ reakcji drugiej tutaj, jak widać, jest to substytucja, reakcja wymiany, jak widać, no nic tu się nie dzieje takiego, następuje zamiana grupy O H z naszym chlorem, czyli to jest substytucja. No i nukleofilowa, prawda? To już sobie określiliśmy. No to cóż, nie przedłużam. Życzę powodzenia, mam nadzieję, że wszystko jest jasne.